Cześć, witam w kolejnym odcinku. Dzisiaj, tak jak już pewnie widzicie, jest to miejscówka, którą niektórzy, ale to naprawdę niektórzy mogą znać, ponieważ występowała ona już w jednym z moich odcinków. Jest to paprykarz, o dziwo, jedno z takich dosyć moim zdaniem fajnych dań, a naprawdę spotkało się chyba z najmniejszym odbiorem. Także jeżeli chcielibyście zobaczyć jak, podkreślam, jak zrobiłem, bo trochę może wyglądać jak wywalony z puszki, natomiast był całkowicie w 100% zrobiony tu na miejscu. No ale to jeżeli chcecie sobie zobaczyć, to sprawdźcie sobie paprykarz w moich filmach. A ja dzisiaj nie będę gotował. Mam za to do zrecenzowania, tak jak już pewnie widzicie w tytule, takiego oto malucha, czyli Fenixa HM51R. Wieje, mocno wieje. No i teraz tak, kawa już mi się prawie zaparzyła. No i trochę suchych faktów o tej latarce na początek wygląd. Ma taki fajny tutaj gumowy uchwyt, więc fajnie, nie będzie to pękać. Oczywiście, jeżeli chcecie, żeby wam trzymało długo, no to fajnie by było co jakiś czas zabezpieczyć tą gumę, żeby nie pękała. Natomiast myślę, że tutaj to się nie ma naprawdę do czego przyczepić. Pasek jest fajny, ponieważ ma tutaj mnóstwo otworów, dziur, które zapobiegają gdzieś tam nadmiernemu poceniu się, jeżeli zakładacie ją bezpośrednio na głowę. Co do tego, mamy jeszcze oczywiście w tej wersji magnetyczną końcówkę, więc można przyczepić do czegoś metalowego, będzie się trzymało. Konstrukcja jest aluminiowa. Producent zakłada, że jest odporna na zarysowania. No zobaczymy. Zobaczymy. Na razie jeszcze nie ma żadnego zarysowania. Zobaczymy, jak będzie. Waga to 80 gram. Zaledwie, czyli naprawdę jest to jedna z najlżejszych latarek, jakie są dostępne na rynku. Wodoszczelność tej latarki to według standardów to IP68, więc gdzieś około 2 metrów.
No, można zakładać. To już staje się takim standardem, myślę, że jeżeli chodzi o latarki, to już powoli wchodzi po prostu w coś takiego, że to nie jest niczym nadzwyczajnym, nie jest to też coś, czym ona się wyróżnia spośród konkurencji. Natomiast o samym świeceniu. Wyczytałem, że została tu zmieniona dioda na cieplejszą. Nie miałem fizycznego kontaktu z poprzednią latarką. Nie wiem w jakim stopniu się to różni, natomiast no, jest podobno cieplejsze światło. Sama dioda według producenta ma wytrzymywać 50 tysięcy godzin świecić, więc no, można powiedzieć, że jest to naprawdę latarka na lata, na całe życie. Może nie, zależy w zależności od tego, kto jak świeci. I teraz o tym, co jest najważniejsze w tej latarce, czyli świeceniu. Jest 9 trybów, 5 trybów białego światła i 4 tryby czerwonego. Przy 700 lumenach, czyli tym najsilniejszym, powinno być to około pół godziny. Przy 400 lumenach mamy już, czas się wydłuża do półtorej. Przy 150 mamy 2,5 godziny. Przy 50 jest to już 8 godzin. I przy 3 lumenach, czyli takim świetle, w którym jeszcze coś możecie zobaczyć, coś zrobić, jest to takie, mi się wydaje, optymalne światło, jeżeli przy takich drobnych pracach obozowych, czyli na przykład coś tam podnieść, coś znaleźć, to już czas wydłuża się do 120 godzin. To jest naprawdę, naprawdę, myślę, że jak na takiego malucha jest to dobry wynik. Jeszcze słowem paska, który jest naprawdę fajny, to są odblaski. Czyli jeżeli komuś zależy na tym, że gdzieś tam wejdzie sobie w las i chce być niewidoczny nawet po zgaszeniu latarki, no to <laughs> musiałby się zastanowić nad po prostu pokryciem tych odblasków czymś, co nie będzie w nocy zdradzało waszej pozycji. 72 godziny w trybie SOS może wytrzymać nadawania sygnału. No i chyba tyle. Dzięki za uwagę. To był taki krótki film, krótka recenzja, więc mam nadzieję, że... Wow, zaraz się obalę. Więc mam nadzieję, że w przyszłym tygodniu będzie trochę lepiej. Będzie przede wszystkim biało. Mam nadzieję, że będzie biało. I będzie coś można fajnie ugotować. Mam już nawet... Mam pomysł. Mam naprawdę fajny pomysł. Naprawdę smaczny na przyszły odcinek. Teraz ja się z wami żegnam. Mówiłem o sobie? Mówiłem. Dzięki, zasubskrybujcie i do zobaczenia w następnym odcinku. Cześć.